To generalnie jest teraz moja szafka. Live z moją szafką, bo nikt tego jeszcze nie zrobi, także postanowiłem, że zrobimy live z moją szafką. Sprawdźmy, zaraz wam tylko pokażę moją szafkę. I co, lecimy, no nie? Tylko poczekajcie chwilę, bo ja muszę zobaczyć, czy wszystko jest. Szafki Fortnite.
No i witajcie w dzisiejszym odcinku sobie zobaczymy szafkę.
Jest jeden, jest dobra. To lecimy. Uwaga, o siema elo. No dobra, to lecimy. Na początku polećmy sobie od sztandardów. Sztandardy są ważne, ale warto sprawdzić. Tutaj są moje wszystkie sztandardy. No także fajne. Ok. Malowidła. Malowidła to nie będę mówił z karnetu z malowidł. Dużo nie mam. To jest fajne, ale najbardziej mi się podoba w sumie chyba, nie wiem, świąteczna jakaś. Dobra, przejdziemy teraz do spadań. Spadania są takie. No, dobra. Dobra, to już przeszliśmy do spadań, teraz lotnie. <laughs> Nie wolno przeklinać. Dobra. Oto jest moje lotnie. Jest tak lawoskrzydłowy, spirale fuzji, stalowy skrzydło, Sokół Millennium. Poczekajcie chwilę, ja tylko usunę ten komentarz. Dobra. A, tutaj jest jeszcze The Wimber, bo byłem na evencie. Tutaj jest Jaskrawa, coś tam. Nie pamiętam, metalowy motyl. Zaraz będą skiny. Skiny możemy zostawić przed końcem, dobra? Potem emotki na końcu. Czyli, no co, dobra, możemy emotki. Tak szczerze, to tych lotni trochę mam. Aha. Dobra, tak się przedstawimy na szafkę. Znaczy się to jest lotnie, dobra. Lecimy. Kilofy tutaj są trochę fajniejsze.
Dobra, fajne w sumie. Dobra, słuchajcie, teraz trzeba przejść. Przejdziemy do muzyk. Ekrany wczytywania są takie. Oj, tutaj jeszcze. Ekrany to tak nie są bardzo ciekawe, to tak powiem sobie na odwal. A tutaj jeszcze nie było. Zaraz przejdziemy do skiny, bo skiny w sumie tak trochę ciekawią mnie. I nie są złe. Dobra. Czas teraz przejść do plecaków. Możecie się domyślić już, co będzie. Sorry Maxem, teraz nie odbieram. Dobra. Teraz uwaga, czas na skiny. To jest z tego pakietu magmowych, pakiet lodu, pakiet lodu, pakiet lodu.
Patryk, odblokuj ty jesteś.
Czekaj, Piotrek, cicho.
Odblokuj Maxa.
Poczekajcie chwilę, widzowie. Dobra. To jest z ratowania.
A nie, on cię nie odblokuje, bo on nie umie ja.
To jest z karnetu z ósmego sezonu, to jest z ratowania. To jest z piątego sezonu, ze sklepu był.
No, to jest widzów, bo on nie ma widzów. On ma tak, on ma trzech kolegów, co teraz do niego weszło.
To jest z karnetu z 10 nowego, to jest z 10 z karnetu, z karnetu 9, z karnetu 10. A, i jeszcze pokażę style, bo zapomniałem do wszystkich. I tu jeszcze.
Po co? Głupie pytanie, ale nie, pójdę do szkoły wezmę tutaj tej winowej sobie tam
No, takie trochę jest też. <laughs>
Bo nie mam teraz przy sobie wody. Ale gdzie się spotykamy? Czyli tam brama, gdzie wchodzimy i wchodzimy.
A Rico jest w Fortnite, a Rica to nie wiem.
A Tomek gdzie będzie? A czemu on autem jeździ? Co ty, kawałek? A, bo pewnie nóżek nie chce zepsuć, to może dlatego.
To jest też z karnetu. Nie, to jest za wyzwanie chyba było. Za wyzwanie Fortnite'ów. To jest z karnetu z 9. Ultimate. Zaraz będą ciekawe, zobaczycie to za takie skiny, nie wychodźcie, bo to jest naprawdę same. To jest z karnetu z 10.
Został.
To jest z nowego wyzwania. To jest Strażnik Miłości z drugiego sezonu.
Upadły Strażnik Miłości z 7 sezonu. Też, nie, on był z sklepu, on był z pakietu, no. To jest z pakietu Magmowa Rockmanka, to jest z pakietu Anielica z Cienia. To jest cień doskonały z 9, to też jest z pakietu. To te czacha cienia też jest z pakietu, ptak cieni też jest z pakietu. No to te wszystkie są z pakietu. Batman, to jest Batman, kolejny Batman z pakietów z 10 sezonu. Kylo Ren z nowego sezonu w sklepie. Marshmallow z 7 sezonu. Ninja z tego nowego. Magmowy też jest z pakietu razem z tym skinem i z tym. To jest pakiet kolejny. Tak jest pakiet Polarnych Legend. Lodowy paluch rybny, lodowa komando gwiazdka oraz pożeracz. A tu jeszcze nie powiedziałem, że to jest magmowy omen. Tu jest strój Star-Lorda w 9 sezonie, bilet numer 8 z nowego, czaszkownik. A, poczekajcie, tutaj bo nie pokazałem stylów jeszcze. A tutaj, dobra. Dobra, tutaj mam pożeracz oczywiście. Z Demi, z 8 sezonu. A to jest ten właśnie z 10 kupiłem go. On jest z pakietu za 15 zł był. Disco Mistrzyni. Ona była z karnetu 10 sezonu, to ona była też z 10 czy tam z 9 sezonu. Ta pani Dzicz, Grzechotnica z 8 sezonu z karnetu była. Jak mu tam z tego sezonu, z 10 sezonu. Jonesy z Bunkera z 9 sezonu w karnecie, to też było w karnecie, rzeczego. Elegancka to jest z nowego sezonu. Kobalt jest z 7 sezonu, z pakietu był. Neo Versa z 9 sezonu. Porucznik Chojak z tego nowego, z prezentu był S1000 z pakietu. Z tego nowego chyba był sezonu. Czy tam z 10, a 10. Skórek z 8 sezonu. Nie, nie mam fioletowego. Stratus. Z 9 był. Gult Upiorowiec jest z właśnie pierwszego sezonu. Ale go kupiłem w tym nowym, czyli nowym czy tam 10 był. Nie pamiętam. To jest Versa z dziewiątego karnetu. 9 sezonu dokładnie. Wieczny Joage z 10. Wykrzywiona The Queen z 10. X-Lore z 10 sezonu. No. Bombowe barwy w sklepie kupiłem. Ona jest z pierwszego sezonu. Hakerka też jest z 9 sezonu, kupiłem ją w pakiecie. Kisiel z nowego.
Kryptonim Elf. Kupiłem z pakietu też właśnie tego. Laguna z 8 sezonu, Otrutka kontra Toksyna też mam z tego nowego karnetu. Mam Rafę z tego nowego, piłkarkę z czwartego. To z tego, nie wiem co to jest, zapomniałem. A, to jest Turka. Z tego nowego, ona była w prezentach, ona była z nowym, a to jest z kimś 10. Dobra, ostatnia rzecz została. Na początku może polećmy od piłek, graffiti. I czas teraz na, czekajcie, na to. Zaraz, zaraz. No i emotki najlepsze będą. Trening Jedi, styl ninja, dynamiczne znakowanie, łamie łamie karku, ptong, marshmallow, brokat, chwała pomidorowi, konga, hula hop, jazda na kucyku, krok kurczaka, no na wodę oczywiście, na przełaj, na głęboką wodę, słodkie kroki, kolos, wstrząs, króliczek, to jest emotka rzadka jakaś tak. Odrzutowe skoki, owacje, piątka, podstawa smoka, aha, puszczanie baniek, chyłek, no, smutny puzon, śmiałe kroki, zjednoczenie. No dobra, tutaj już nie będę mówił, sprawdźcie sami. Bo ja jeszcze pokazałem sezony, których te emotki były. Co ej, ale.
Oj. Oj, czekajcie, ten pójdzie, dobra. Okay. Ile dana konta? Nie wiem, 700 zł? Tak szczerze, to jakieś jest 6 emotek, które koledzy mi kupili, czy 7. To mi kolega na przykład kupił. Jakiś tam, nie pamiętam jaki. O, to mi chyba tam też mi kolega kupił. To też kolega mi chyba kupił. Nie, to akurat ja sam kupiłem, nie wiem dlaczego. Odezwuję się, wiesz? Tylko po prostu... No, nie mogę już, nie mówiłbym tyle, nie? Zimne ognie. No, ale wiem, wam tu pokazywałem. No i to są wszystkie emotki, których mam. Coś jeszcze wam nie pokazywałem, poczekajcie, sprawdzę. Z kim pokazywałem, plecakiem pokazywałem, kilofy, lotnie, smalanie, emotki, malowidła, ekrany wczytywania też. No. Mogę wam ostatni raz pokazać malowidła, to są moje takie, które się ruszają. Bo się muszę włożyć jeszcze ten, bo zapomniałem, poczekajcie, sobie włożę. Do tej broni myślę, że włożę sobie.
A, już mam, dobra, nieważne. No. Także podobało wam się odcinek. Znaczy się live. Subskrybujcie kanał, łapkę w górę, dzwoneczek i widzimy się za minutę, żebym zrobił live'a już normalnego. Aha, przypominam o tym turnieju, za minutę zrobię live'a takiego normalnego już. Do turnieju można się zapisać. Już niektórzy już zapisali. Piotrek Lego, Xaverox, no nie będę mówił dalej. O, a ten pakiet mnie dziwi. Serio? Nie było w pakiecie lodem? Nie wiem, pierwszy raz taki pakiecik. A dobra, nie będziemy jeszcze tutaj tego. Dobra. No, trzymajcie się ciepło. Ej, daj like i subika to light, zatańczy ci krabika. Ja nie mam krabika, ale rymuje się, rymuje się. Rymuje się, serio, rymuje się. Dobra, to może z wami się pożegnam jako zjednoczenie, bo takie w sumie ta emotka jest taka trochę rzadka. O, dobra, zaraz wyceluję, spokojnie.